Od zwycięstwa rozpoczęła nowy sezon drużyna Master Pharm Rugby Łódź. Wicemistrzowie Polski pokonali Lechię Gdańsk 40-19.
Po dwóch celnych kopach nowego w łódzkim zespole Daniela Gduli drużyna Master Pharm prowadziła 6-0. Przewaga zmalała do jednego punktu, gdy Lechia przyłożyła. Odpowiedź gospodarzy była jednak błyskawiczna. Najpierw piłkę w pole punktowe Gdańszczan zaniósł debiutujący w trzeciej linii młyna Robert Bosiacki, chwilę później Witalij Kramarenko i do przerwy było 18-5. Tym większe było zaskoczenie, gdy po zmianie stron to Lechia przejęła inicjatywę.
Też się cieszymy, że dzisiaj nie byliśmy chłopakami do bicia, że dzisiaj przyjechaliśmy nie tylko przetrwać tak, jak było ostatnio, a powalczyć o zwycięstwo.
Pokazali to na początku drugiej połowy. Dwie składne akcje zakończyli przyłożeniami i to oni prowadzili 19-18.
Postawili wysoko poprzeczkę, potrafili wykorzystać nasze błędy i przyłożyli dwa czy trzy razy? Trzy razy, tak? Bardzo szybkie punkty, jedne po drugich, także u nas było za dużo błędów indywidualnych, jest to do zgrania, mamy dużo osób, którzy wdrażają się w drużynę.
Szale zwycięstwa na stronę gospodarzy przechylili ci, którzy w łódzkim zespole grają od dawna. Kolejno Piotr Karpiński, Bartosz Kubalewski oraz na koniec długim rajdem w swoim stylu Krystian Pogorzelski.
Jeszcze troszeczkę za dużo błędów, jeżeli chodzi o tą stronę ofensywną, no ale mówię, niektóre akcje mogły się podobać i tyle, idziemy do przodu.
W następnej kolejce łodzian czeka powtórka finału poprzedniego sezonu, czyli wyjazdowy mecz z Ogniwem Sopot.